Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy lody cytrynowe. Potrzebować będziemy 200 ml śmietany 30%. Jedno białko ubiłam z szczyptą soli. Dwie szklanki wody, szklankę cukru i otartą skórkę z cytryny zagotowałam i ostudziłam. A tutaj mam wyciśnięty sok z cytryny. I składniki połączymy i przełożymy do pojemnika i damy do zamrażarki. Białko dajemy do śmietany. Dolejemy ostudzony syrop. Należy masę połączyć. Przełożymy do pojemnika i damy do lodówki, do zamrażarki na kilka godzin i będziemy mieli lody cytrynowe. Przekładamy do zamrażarki na kilka. I tak oto mamy lody cytrynowe zamrożone. Świetnie smakują. One były całą noc w zamrażarce, więc są bardzo, bardzo mocno zamrożone. I tak oto wyglądają lody cytrynowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl lody cytrynowe.